Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jest... Eee, okej. Witajcie, ja jestem Dexter, czy tam MattNight, już jak kto woli. I witam was w kolejnym odcinku Minecraft Smoczy Wojownik. Jeżeli wam się ta seria podoba, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić oczywiście łapkę w górę. Z tę łapę w górę to kolejny odcinek już e, prawdopodobnie pojutrze, czyli w niedzielę raczej pojawi się kolejny odcinek. Także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. No i co, lecimy z odcinkiem. Ja już tutaj widzę, że nam słońce zachodzi, dlatego pójdziemy od razu spać. I słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć, że właśnie em, dzisiaj chciałbym troszeczkę popolować na smocze jajka, ponieważ na razie jedynie jakiego smoka mamy, to jest Skyrusia, która, która jest tutaj dokładnie. E, kto zresztą pamięta z poprzedniego odcinka, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. Także mamy, słuchajcie, Skyrusia, ale jednak mamy jeszcze dwa inne smoki, właściwie jajka smoków, tylko że one muszą być jakby wyklute w inkubatorze lodowym, a takiego nie posiadam, ponieważ potrzebuję Silk Toucha. A że nie mam Silk Toucha, to, po, to chciałbym sobie jeszcze jakieś inne smoki ogarnąć, dlatego dzisiaj pójdziemy w wielką wyprawę znaleźć właśnie e, jakieś tam nowe smocze jaja. Mam nadzieję, że nam się uda. Może jakaś nocna furia. O, to by było spoko. Albo jakiś koszmar ponocnik, gronkiel, jakieś takie rzeczy. Także zostawimy sobie tutaj tylko waypointa. No powiedzmy, że to jest taki nasz dom. Co ty mi zamykasz drzwi? Dobra, ale wolę go nie uderzać. No. Weź ty mi się... No, czy ty możesz? Ach, wolę go nie uderzać, bo on ma jakąś taką dziwną rzecz. W sensie, no, jakąś taką... Chciałem powiedzieć spluwa, ale to jest... No jak się to nazywa, no? Harpun taki. Zrobimy sobie jeszcze żelazną zbroję w końcu, bo jak już byłem w kopalni, to sobie przy okazji wykorzystam to, że mam jakieś tam surowce. Tak słuchajcie, ostatnio zauważyłem, że właśnie wam się podobają takie odcinki, więc jeżeli e, właśnie chcecie, żeby było ich więcej, to nie zapominajcie jednak o tej łapce w górę, bo to motywuje do dalszego działania, zwłaszcza że ja też wrzucam inne filmy, filmy na kanał, takie jak, nie wiem, jakiś vlog się ostatnio pojawił, E, no, no różne rzeczy, totalnie, takie, wiecie, Among Us się pojawia i wiem, że nie wszyscy właśnie są zainteresowani vlogami czy Among Usem, ale to właśnie pamiętajcie, żeby sprawdzać ten kanał raz na jakiś czas, bo niestety algorytm YouTube'a działa w ten sposób, że jeżeli właśnie na jakiś, e, jakiś moi, jakimś moim filmem nie jesteście zainteresowani i parę razy jest coś innego niż właśnie Minecraft ze smokami, no to później e, może wam się mój kanał, znaczy jakikolwiek film z mojego kanału już nie wyświetlić, także pamiętajcie o tym, żeby właśnie E, zostawić tę łapkę w górę, no i subskrybować koniecznie. Co tam jest? O nie, to są znowu te syreny. Ja już z nimi kontaktu nie chcę mieć. Ja już mam z nimi traumy po, po, po prostu. Tam są kolejne, co jest? Okej, mamy na horyzoncie jakieś nowe rzeczy. Tam są jakieś kwiatki, podejrzewam, że to jest gniazdo smoka. Problem jest taki, że tam też jest jakiś smok. Co to jest za smok? Czy to był ten taki kolorowy... O kurde. I on wygląda chyba na ognistego, zobaczymy. Cholera, ale boję się, nie chcę mu kraść, bo on mnie, on mnie może zaatakować, słuchajcie, to już nie jest, to już nie są tajemnice smoków, ten smok mnie może zaatakować. O nie, dobra, spróbujemy podejść. O, świnki tu są. No i dobrze, będzie można je pozabijać, żeby mieć jedzonko.
czterdzieści siedem mięsa mamy z tych świń, kurde. A to nawet nie są wszystkie, bo tam jeszcze jest, jest ich sporo po tamtej stronie, ale ja już je zostawię. Na wszelki wypadek, jakbym miał sobie e, zrobić farmę z nich. Dobra, tego smoka, ten smok jest tam. Czy tam coś jeszcze jest? Mam nadzieję, że nie. Dobra, on gdzieś odlatuje. Tam jest drugi. O cholera. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Dobra, szybko, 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 szybko. Mamy, spadamy. Mamy jakiegoś kolorowego smoka. Ja nawet nie pamiętam, co to był za gatunek smoka. Tam coś się, tam coś się jeszcze pali. Masakra, dobra, chwila, czy ja wziąłem łódkę? Oczywiście, że nie wziąłem łódki ze sobą. Czemu miałby wziąć tę łódkę? Nie znam się kompletnie na tych nowych smokach, które dodają do tej modyfikacji, bo one są jakieś takie, takie dziwne. Nie są z jak wytresować smoka, więc też ciężko mi ocenić, jakie one mają statystyki i tak dalej, ale... Tam coś jeszcze jest. Kurde, ty, może my dzisiaj zdobędziemy jakieś same takie ogniste. Przynajmniej fajnie by było, bo jednak... No, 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 fajnie by było mieć, no wiecie, te, taki cały ekwipunek normalnie e, smoków tutaj. E, ten chyba będzie, tego chyba będzie się dało wykluć w tym ognistym inkubatorze, ale też pewności nie mam, dlatego chcę zdobyć kilka smoków, nie tylko tego jednego. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Jesteśmy na górze. I co my tu mamy? No ewidentnie to jest jajko burzochlasta. No nie ma bata, że to nie jest od niego. Stormcutter, właśnie. Dobra, mamy. Ojejku, ale tu F P S-y lecą. Dobra, one są gdzieś tam na dole. Przy świnkach. Tam jest znowu taki budynek. Tam jest jakiś namiot jeszcze. Kurde, idziemy tam. Zostawmy to łóżko tutaj na wszelki wypadek, jakby coś się miało stać. Raczej się nic nie stanie, no ale zawsze warto mieć e, to łóżko gdzieś zostawione. Najwyżej znowu znajdziemy jakieś owce czy coś. To są buraki, tu nie chciałem iść, tam nic nie ma. Kurczę, też słuchajcie, piszecie mi, że czasami są za krótkie odcinki, to właśnie napiszcie mi w komentarzach też, jak długie chcecie te odcinki, bo jednak przeważnie to z tej serii będą odcinki tak do dwudziestu minut pewnie, ale i tak możecie napisać, o, jakieś konie czy coś. Nie no, to są konie, no, nie, czy coś. Co to jest za miejsce? Tu latają jakieś takie kamienne smoki, co? Nie kojarzę kompletnie tej struktury. Oj. Skyrusia tutaj. Co to jest?
Jezu, dobra, ja się tego nie tykam, bo to pewnie jakiś portal czy coś. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, tu jest Drake. Czy tu gdzieś w pobliżu? No tam jest jedynie ta kopuła, nie? Jakby... Nic innego tutaj w pobliżu nie wygląda jak gniazdo smoka. Dobra, idziemy sprawdzić tę kopułę. O, tak, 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 tak. To jest to miejsce. W sensie miejsce. To jest to, o czym mówiłem. To jest ten cyklop. Nie wiem, w tych skrzynkach raczej nie ma nic wartościowego, oprócz jedzenia pewnie. Więc na razie z nim nie chcę walczyć, bo ja mam tylko żelazny set i ja wiem, że ja od niego raczej padnę, bo z tego co pamiętam, on ma dużo H P. Kurczę, zdobyliśmy na razie tylko dwa jajka, co nie jest jakimś rekordem. Już w pierwszym odcinku zdobyłem... No dobra, jedno miałem praktycznie gratis. Dlatego chciałbym jeszcze przynajmniej jedno albo dwa jajka znaleźć. A, dobra, widzimy się, jak coś znajdę. A właśnie, słuchajcie, jeszcze tak idąc sobie drogą, chciałem wam powiedzieć, że właśnie um, nie, że szykuję pewien projekcik, ale po prostu e, no, szykuję coś, a właściwie bardziej przygotowuję się do czegoś e, i myślę, że wam się to nawet spodoba, zwłaszcza, że to jest też związane ze smokami, więc po prostu powiem wam tyle. Wyczekujcie, wyczekujcie, no, tyle. Chwileczkę, czy to jest jakieś gniazdo? Oj, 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 tu słyszę zombiaki jakieś. Nie, to nie jest gniazdo. Tam będzie gniazdo. To będzie gniazdo śmiertników pewnie. O Jezu, to będzie ciężkie. Oj, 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 dobra, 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 dobra. Jeszcze mnie nie atakuje. Mam nadzieję, że w ogóle mnie nie zaatakuje. Spróbujemy to jakoś obejść. Oba śmiertniki są po tamtej stronie, więc jeżeli przejdziemy tędy, powinny nas nie zauważyć. Tak, to jest ewidentnie gniazdo smoka. Nie, no nie leć tu. Nie leć tu. O, dobrze, dobrze, dobrze. Skupię się na tym. I w sumie troszeczkę to taki niegrzeczny kraść komuś dzieci. No dosłownie dzieci. O, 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 o. Dobra, tamta odlatuje. Dobra, mamy kolejnego smoka. Spadamy stąd. Tam są znowu te kopuły. One się strasznie cięż- ciężko. One się, one się strasznie często teraz respią. Więc znając życie, to po prostu... Gdzie... Nie wiem, czy mi się opłaca je eksplorować. Na pewno kiedyś będę chciał zawalczyć z takim cyklopem, ale póki co mi się nie opłaca totalnie. Aha, no, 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 śpiewaj se sobie, śpiewaj. No chodź, no chodź. No chodź, no chodź. Fikasz, fikasz, co? Mam cię połamać, mam cię połamać, co? Fikasz, fikasz, chodź. No chodź, no chodź. No chodź, no chodź, no, no dawaj, no chodź, ja czekam, no chodź. No chodź, no dawaj, no chodź. No, o, no i dziękuję. Co? Shiny Scales? Czyżbyśmy dostali coś mega rzadkiego? Co to było? Zaraz, moja łódka gdzieś tu powinna być. O właśnie. Coś dostaliśmy tutaj ciekawego. Cholera.
Kurde, ale nie wiem, ja, ja sobie troszeczkę poawczę, poczekam na dzień. O, już jest dzień, o kurde, ty, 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 do, dobra, chwila. Eee, co my znaleźliśmy to? Jezu, <laughs> minęło z, nie wiem ile, ale sobie oglądałem filmik na YouTubie. Shiny Scales, nie wiem, co z tego można zrobić. Shiny... A nie, nic z tego nie, chyba nie można zrobić. Kurde, nie wiem, nie wiem, jeżeli wiecie, co z tego można zrobić, to napiszcie w komentarzu, ale raczej nic. Chyba że o czymś po prostu nie wiem, ale wydaje, wydaje mi się, że nic z tego nie można zrobić. Jakiś pająk sobie tu jeszcze jest. A, dobra, szukamy gniazda i kończymy odcinek. Ej, zaraz, chwila, bo ja myślałem, że to jest z tego moda Ice and Fire, ale... Czy to jest gniazdo koszmara ponocnika? A! Gdzie, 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 gdzie? Co to, co to, co to, co to, co to, co to, co to? Co to jest za stwór jakiś taki... O, o aż się... No, goni mnie gnój! Halo! O, nie wiem, czy odpuścił, czy nie. Mam nadzieję, że mnie nie zobaczy teraz. Jak... Oj. Oj, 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 oj. Jak... Kradnę jajo. Jest jajo. I to koszmara ponocnika, no ewidentnie. Tak. No przecież to są rogi koszmara ponocnika. Uuu. Skyro mówi, że jak znajdę koszmara ponocnika, mam go nazwać Skyro. Ale tak nie zrobię. Napiszcie, słuchajcie, w komentarzach. Właśnie, jeszcze o tym nie mówiłem. Napiszcie, słuchajcie, w komentarzach nazwy dla tych wszystkich smoków, które dzisiaj znalazłem, czyli dla koszmara ponocnika, dla zębiroga, zamkogłowego, e, Boże, zębiroga, e, dla śmiertnika zębacza, dla właśnie koszmara ponocnika, dla tego kolorowego, tego tęczowego smoka. Jeszcze do końca nie wiem, co on potrafi, ale możecie napisać mu jakąś fajną, ciekawą nazwę. Najlepszą oczywiście e, dam jemu, jak już będę wykluwał. O, tam jest ten koszmar ponocnik. I kogo jeszcze znaleźliśmy? A właśnie, jeszcze burzochlasta. Także możecie napisać nazwy dla tych, dla tych wszystkich smoków i najlepsze właśnie wybiorę i im dam. Może nawet sam jeszcze wpadnę na jakiś pomysł, nie wiem. A jejku, nie wiem, w kolejnym odcinku albo dalej będziemy szukać e, wszystkich smoków, albo w kolejnym, znaczy wszystkich smoków. W kolejnym odcinku albo będziemy szukać kolejnych jajek, w co wątpię, raczej... O, tam jeszcze coś jest. E, raczej w kolejnym odcinku, słuchajcie, będziemy wykluwać te smoki, które dzisiaj znaleźliśmy, także mam nadzieję, że wam się to spodoba. O! O, o, o kurde. Ty, ale tam jest ten. Jak one się znowu nazywały? Gnatochrup. Jeszcze, jeszcze ten, jajko gnatochrupa. Będzie ciężko, bo ten smok tam lata ciągle. O, chwila, gdzieś sobie poszedł. Możemy szybko zrobić akcję sneaky piki i spadamy. O, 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 o.
Czyżby było idealnie? Oj, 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 oj. Żeby ono się tu nie spaliło. Nie, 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 nie. Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Jako? Dobra, mamy. Spadamy. U, u, u. Goni mnie? Chyba nie goni. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak troszeczkę. Au. Ło! No to po mnie. Ugh. O, o. Kurde. Nie wiem, zostawimy to na kolejny odcinek. Nie wiem, co zrobić, słuchajcie. O. Piszcie, co, piszcie, co mam zrobić w tej sytuacji. Na razie do kolejnego odcinka. Pa, pa.